Wyobraźcie to sobie. Prezydent Trump, prezydent Nawrocki, formacja amerykańskich myśliwców nad Białym Domem. Oddają hołd zmarłemu polskiemu pilotowi. Jest cisza, szacunek, powaga. A Biedroń wrzuca zdjęcie z podpisem Sean Patrol na posterunku. No i może to go po prostu przerosło. Dwóch prezydentów w garniturach, na tle flag stojących na baczność. To nie jego świat. Gdyby mieli na sobie może lateks, szczekali, świecili piórami i wygłaszali manifest o równości i tolerancji, wtedy może by poczuł klimat. Ale powaga, godność i szacunek to wykracza poza jego poziom pojmowania świata. Tylko że on nie wrzucił tego z konta prywatnego, tylko z pozycji europosła. A to nie jest już tani żart, tylko kompromitacja z imieniem i nazwiskiem. Miłego dnia dla Was. Hej!